Łamane przez trzynaście Rady Gminy Stargard Szczeciński z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące trzynastego roku w sprawie przyjęcia statutu Związku Gmin Dolnej Odry. Rada, podstawa prawna, Rada Gminy uchwala co następuje. Pierwsze, przyjmuje statut Związku Gmin Dolnej Odry w brzmieniu stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Dwa. Traci moc uchwała numer dwadzieścia pięć łamane przez dwieście siedemnaście łamane przez trzynaście Rady Gminy Stargard z dnia trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie przyjęcia statutu Związku Gmin Dolnej Odry. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy i, i paragraf czwarty, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wiemy wszyscy, mieliśmy to, że w związku z, yy, z tym, że część gmin się wycofała, a część została przyjęta, musi być to przyjęte uchwałą. Mamy pytania do tej uchwały? Jeżeli nie, to proszę. Kto jest z Państwa radnych za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. E, uchwała numer dwadzieścia łamane przez dwieście sześćdziesiąt łamane przez trzynaście Rady Gminy Stargard z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące trzynastego w sprawie udzielenia dotacji celowej na remont zabytków. E, podstawa prawna uchwala się co następuje. Udziela się dotacji celowej w wysokości dwadzieścia tysięcy pięćset trzydzieści trzy przecinek siedemdziesiąt groszy dla parafii rzymskokatolickiej z, pod wezwaniem Zwiastowania Pańskiego w Witkowie pierwszym z budżetu gminy Stargard Szczeciński z przeznaczeniem na sfinansowanie remontu wieży zabytkowego kościoła filialnego pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Witkowie drugim. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Stargard Szczeciński i trzy uchwały wchodzi z dniem podjęcia. Proszę. Mamy pytania? Został pan wójt przedstawił to. Jeżeli nie ma kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba wstrzymała się.
Dwie, dwie.
Dwie, przepraszam, dwie. Dwie. Uchwała numer dwadzieścia dziewięć łamane przez dwieście sześćdziesiąt dwa łamane przez dwieście trzynaście Rady Gminy Stargard Szczeciński z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące trzynastego w sprawie usuwania zagrożenia miejskiego. Prze-, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. dwieście sześćdziesiąt jeden, tak, przełożyłem. Przełożyłem, przepraszam. Uchwała numer dwieście, łamane, numer dwadzieścia dziewięć łamane przez dwieście sześćdziesiąt jeden łamane przez trzynaście Rady Gminy Stargard Szczeciński z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące trzynastego roku w sprawie stanowienia o kierunkach działania wójta gminy Stargard Szczeciński. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, podpunkt pierwszy. W ramach stanowienia o kierunkach działania wójta gminy Stargard Szczeciński wskazuje się na potrzebę uwzględnienia w tworzonych zgodnie z odrębnymi ustawami dokumentach minimalnej odległości elektrowni wiatrowej o mocy przekraczającej sto kilowatów od zabudowy mieszkaniowej oraz form ochrony przyrody nie mniejszej niż dwa tysiące metrów. Dwa. Warunek wymieniony w ustępie pierwszym może być zost-, może zo-, nie zostać zachowany. Nie zostać zachowany, jeżeli inwestor uzyska pisemną zgodę bezwzględnej większości właścicieli nieruchomości mieszkalnych i siedliskowych, dla których odległość lokalizacji elektrowni wiatrowej jest mniejsza niż dwa tysiące metrów.
Dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Stargard Szczeciński. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, obowiązuje od czasu wprowadzenia w ogóle obowiązujących przepisów prawnych regulujących zachowanie minimalnej odległości przy lokalizacji wiatrowej. Tu, proszę Państwa, chodzi o to, że nie ma ustawy na temat lokalizacji i odległości. Jedynie jest zalecanie Urzędu Marszałkowskiego, że elektrownie mogą, nie mogą powstać bliżej niż tysiąc metrów od linii zabudowy, <clears throat> zabudowy mieszkaniowej. Dziękuję. Są pytania do tej uchwały? Nie ma. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie ustanowienia o kierunkach działania wójta gminy Stargard Szczeciński na wójta gminy Stargard Szczeciński? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dwie osoby. Kto się wstrzymał? Dwie. Dwie się wstrzymały, dwie przeciw, tak? Dobrze, dziękuję. Uchwała przeszła większością głosów. Uchwała dwieście, numer dwadzieścia jeden łamane przez dwieście sześćdziesiąt dwa łamane przez trzynaście Rady Gminy Stargard Szczeciński z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zwołania zebrania wiejskiego. Rada Gminy uchwala co następuje. Pierwszy. Punkt pierwszy. Zwołuje się w sołectwie Grabowo zebranie wiejskie celem przeprowadzenia wyborów sołtysów. Datę ustala się na dzień jedenastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku o godzinie osiemnastej. Paragraf. W przypadku braku kworum w terminie, o którym mowa w paragrafie pierwszym ustęp dwa wyznacza się dodatkowy termin zebrania na dzień jedenastego czerwca dwa tysiące trzynastego, godzina osiemnasta trzydzieści. Paragraf trzy. Na przewodniczącego zebrania wyznacza się radnego Zdzisława Michałka. Paragraf cztery. Ramowy porządek zebrania wiejskiego określa załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu poprzez rozplakatowanie w siedzibie Urzędu Gminy oraz na tablicy informacyjnej, informacyjnej w sołectwie Grabowo. Kto jest z Państwa radnych za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Uchwała przeszła jednogłośnie. Państwo znamy porządek.